W sobotę dwudziestego siódmego sierpnia w związku ze zbliżającą się rocznicą podpisania porozumień sierpniowych w siedzibie Podbeskidzkiej Solidarności odbyła się uroczystość wręczenia odznaczeń państwowych.
Polskiej wręczam panu medal stulecia odzyskanej niepodległości.
Srebrnym Krzyżem Zasługi uhonorowany został Zdzisław Pyka, działacz Solidarności w P G Silesia w Czechowicach-Dziedzicach.
Jest to ogromny zaszczyt dla mnie, że ktoś docenił moją pracę <clears throat> tak wysokim oznaczeniem, bo dla mnie Krzyż Zasługi jest bardzo wysokim oznaczeniem i jak to jest to moje ukoronowanie, ponieważ niedawno przyszedłem na emeryturę, więc jest to jak gdyby ukoronowanie mojej pracy związkowej, mojej pracy społecznej, mojej pracy dla kopalni Silesia, którą dwukrotnie ratowaliśmy przed zamknięciem, więc niezmiernie się cieszę, że ktoś po prostu potrafił docenić te moje zasługi i jestem z tego bardzo dumny, z tego, z tego oznaczenia, bardzo wiele dla mnie znaczy.
Prezydenckie medale stulecia odzyskania niepodległości otrzymali Jerzy Binkowski, Kazimierz Czyż, Zdzisław Dudek, Anna Frączek, Leszek Frydel, Jacek Grabowski, Wiktor Herczek, Wiesława Jakubiec, Janusz Kudełko, Zofia Lamers, Zofia Lulek, Janusz Okrzesik, Zbigniew Satława, Leszek Sekuła, Franciszek Słowik, Julita Solecka, Andrzej Solecki, Barbara Waluś, Marek Wojtas i Andrzej Zadorożny.
Rok bieżący, dwa tysiące dwudziesty drugi, jest ostatnim rokiem, w którym to odznaczenie jest nadawane, a jest to za sprawą tego, że mija, upływa pięć lat, okres pięcioletni, jaki sto lat temu, przez jaki sto lat temu formowało się państwo polskie, bowiem w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku zakończyło się powstawanie państwa polskiego po tym, jak zostały przyłączone do Rzeczpospolitej, drugiej Rzeczpospolitej, częściowe, częściowo odzyskane ziemie Górnego Śląska po powstaniach śląskich. Dzisiaj, proszę Państwa, w imieniu Rzeczpospolitej Polskiej oraz osobiście pana, pana prezydenta chcę Państwu przede wszystkim podziękować za Państwa wkład w przemiany demokratyczne w naszym kraju, za Państwa zaangażowanie w Solidarność.
To jest coś, co wszystkich nas odznaczonych dzisiaj łączy. To jest to, że na pewnym etapie naszego życia spotkaliśmy się dzięki Solidarności. Dzięki Solidarności, dzięki Solidarności tej przez duże S i tej przez małe S, tej międzyludzkiej, zwykłej, normalnej, codziennej. I to jest rzecz, której nikt nam nie odbierze. To jest rzecz może nawet cenniejsza od tych medali, które dzisiaj otrzymaliśmy. I co prawda medale przyznaje się w konkurencji indywidualnej, w związku z tym otrzymały je pojedyncze osoby, ale myślę, że wszyscy mamy taką świadomość tego, że to jest tak naprawdę wyróżnienie dla pokolenia, dla pokolenia Solidarności, dla pokolenia, które tak dużo zrobiło dla odzyskania suwerenności przez Polskę, aby Polska z powrotem weszła na drogę niepodległości. I w imieniu nas odznaczonych, ale też w imieniu całego naszego pokolenia jeszcze raz dziękuję i wyrażam nadzieję, że To, co Solidarność dała Polsce, z upływem czasu i z pewnego dystansu będzie coraz bardziej doceniane i, i szanowane.
Wyróżnienie jest dla Pani.
Dla mnie jest to szczególne wyróżnienie, dlatego że dla mnie niepodległość jest związana od dzieciństwa z pamięcią mojego ojca, który był legionistą, spędził na wojnie legiono, w legionach pięć lat, jest, był nauczycielem, później budował polską oświatę w małym miasteczku, później w Rzeszowie. I ja, wojna dla mnie zaczęła się, jak miałam siedem lat, więc ja pamiętam dokładnie i postawę ojca, zresztą wychowanie odebrałam bardzo patriotyczne, moja mama też była nauczycielką. I dla mnie niepodległość i solidarność to są dwie bardzo, bardzo, dwie określenia, których trzeba dać pewną równość. Bo człowiek, tylko człowiek niepodległy może być solidarny i na odwrót. Człowiek solidarny, który jest naprawdę solidarny z innymi, może być człowiekiem niepodległym, bo on wie, kim jest on, i to jest dla mnie bardzo istotne. Tego uczyła młodzież przez, przez trzydzieści pięć lat.
Ta niepodległość, to wyróżnienie Święta Niepodległości, ten, ten, to odznaczenie jest chyba dla wszystkich Polaków bardzo ważne, bo przecież kto znał historię i uczył się, pamięta te czasy, gdy byliśmy pod zaborami, gdy byliśmy zniewoleni. My potrafimy walczyć, zdobyliśmy tę, odzyskaliśmy tą własną wolność, później ją znowu utraciliśmy, więc zwycięstwo Solidarności w połączeniu z odzyskaniem wolności sto lat temu, obecnie już sto cztery, prawda, sto pięć leci, jest bardzo ważnym wydarzeniem chyba dla nas wszystkich i dlatego tak sobie cenię to odznaczenie.
Taki czas też chcielibyśmy wykorzystać, bo nie mogliśmy tego zrobić wcześniej. To jest wyróżnienie, które, najwyższe wyróżnienie, które przyznajemy my jako ludzie Solidarności. To wyróżnienie może przyznać tylko i wyłącznie zjazd regionalny. To jest najwyższa władza w na-, u nas w regionie. I takie wyróżnienie właśnie panu Jerzemu Binkowskiemu nadał walne zebranie delegatów N S Z Z Solidarność regionu Podbeskidzie.
Jak Jaruzelski wprowadził stan wojenny, więc myśmy postanowili a, działać. Y, stworzyliśmy tak zwany trzeci szereg w, w konspiracji we czterech. Janusz Kudełko, Grzegorz Jaroszewski, Antek Włoch i ja. No i ja byłem przewodniczącym trzeciego szeregu przez prawie dwa lata, żeśmy działali w podziemiu, prawda, w, w ukryciu. A no z tym się wiązał stres i różne niedogodności, prawda. I, a, no ale jakoś tam wytrzymaliśmy, w końcu żeśmy wpadli, no, po dwóch latach.
Aresztowali wszystkich działaczy. A, no ale udało nam się, udało nam się jakoś pobudzić w społeczeństwie tutaj na Podbeskidziu a sprzeciw wobec, wobec komuny, w, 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 wobec tego systemu, który wtedy panował. Prawda? Ludzie byli więcej informowani, co, co złego się działo, prawda? Żeśmy drukowali tak zwaną bibułę, a przekazywaliśmy informacje o aresztowanych, o, no, o różnych takich. Nawet mieliśmy swoją radiostację, gdzie nadawaliśmy audycję, a szeroko słyszaną na, w odległości kilkudziesięciu kilometrów. Aż w końcu po aresztowaniu no, postanowiłem wyjechać y, z kraju y, z paszportem w jedną stronę, prawda, bez prawa powrotu, z trójką małych dzieci. No i jakoś tak około czterdzieści lat już na emigracji w Stanach. No ale serce z- zawsze tutaj biło w kierunku ojczyzny, w kierunku Polski. A postanowiłem wrócić już na stałe.
Mszą świętą i złożeniem kwiatów pod pomnikiem w Skoczowie związkowcy z regionu Podbeskidzie N S Z Z Solidarność uczcili kolejną rocznicę porozumień sierpniowych z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, czyli powstania N S Z Z Solidarność.
Wzbudź nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce, Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu, swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie.
Jesteśmy przed dzień tego wielkiego dnia, jaki jest dla Solidarności trzydziestego pierwszego sierpnia, więc chcieliśmy to upamiętnić. Niedawno tutaj odsłanialiśmy ten pomnik, który jest poświęcony Solidarności, a z drugiej strony też dobre relacje, duża grupa związkowców w Skoczowie. Po to tutaj, dlatego tutaj mieliśmy to spotkanie rocznicowe, czterdziesta druga rocznica powstania Solidarności. Myślę, że to jest ten powód, gdzie trzeba Bogu dziękować za to, co było, ale też i prosić o błogosławieństwo na przyszłe lata.